Jak to jest otrzymać 40 punktów w pierwszym odcinku?
Genialnie.
Kogo pani by chciała zobaczyć na Eurowizji poza Justyną Steczkowską?
Ja powiem coś, co jest niepopularne. Ja nie lubię Eurowizji.
Julia Żugaj w poprzedniej edycji nazwała to klątwą próby generalnej i ostatnio na Instagramie zastanawiała się, na kogo przeszła ta klątwa.
To my, to my.
Jakich technik stosujesz, żeby okiełznać ten temperament?
Ja się pożalę, zostaje mi zabierany po pierwsze telefon.
Cześć, nazywam się Max Kluziewicz. Ta ścianka za mną oznacza tylko jedno. Jesteśmy na planie pierwszego odcinka 16. wiosennej edycji Tańca z Gwiazdami. Jak uczestnicy zareagowali na noty jurorów, co działo się za kulisami, tego dowiecie się z tego materiału, także zostańcie z nami do samego końca. Za nami pierwszy odcinek 16. edycji Tańca z Gwiazdami, ze mną Blanka, Mieszko Masłowski. No zacznę od takiego podstawowego pytania, jak wrażenia?
Wow.
Super.
Ale się działo. Słuchajcie, to są naprawdę niesamowite emocje. Mega się jaram. Dopiero teraz tak bardzo, bardzo, bardzo się jaram, że jestem w tym programie i nie mogę się doczekać każdego kolejnego odcinka. Naprawdę.
Ale otrzymaliście 32 punkty. No bardzo dobry wynik na sam początek.
Mega dobry wynik i piękne słowa jurorów przede wszystkim, więc jestem mega wdzięczna.
Cenne uwagi.
Tak, cenne uwagi, dzięki, wiesz. <laughs>
To jakich technik stosujesz, żeby okiełznać ten temperament?
O kurde.
Słucham.
Ewentualnie ty się możesz pożalić.
Tak, ja się z chęcią pożalę.
Telefon zabieram.
Ja się pożalę. Zostaje mi zabierany po pierwsze telefon, nie mogę siadać. Jak mi bolą nóżki, to mówię, o, jak mi przykro, wstawaj. Więc generalnie jest...
Co jedno, dwa przetańczenie usiąść. A też wtedy traci energię, żeby usiąść, wstać.
Wcale nie odpoczywam wtedy. Nie, nie, nie.
Stópki bolą, o właśnie, chwila dla stópek.
Tak. Tak, jak chwila dla stópek.
Więc muszę ją wyciągnąć.
Tak, to prawda. Tak, prawda? Chwila dla stópek?
Ja jestem jak najbardziej tutaj wyrozumiały.
Bardzo ważne.
Ze mną Magda Narożna, Piotr Musiałkowski. Zacznę od podstawowego pytania, jak wrażenia?
Magda, jak wrażenia?
Wspaniale, już teraz wspaniale.
Super, no było super, Magda dała czadu, jestem z niej dumny, przygotowała się, miała super energię, myślę, że publiczności się podobało, no czego chcieć więcej, słuchajcie.
Piotr dał czadu. Na próbie nie dałam rady zrobić obrotu, w sensie, nie wiem, czy to buty, czy tak, czy buty zawiodły, czy coś, a Piotrek mówi, Madzia, jeżeli na próbie się nie udało, to podczas odcinka będzie
Przewrotu tego na koniec, tak.
Na pewno wyjdzie, ale to sprzedam ci taką ciekawostkę, że Julia Żugaj w poprzedniej edycji nazwała to klątwą próby generalnej i ostatnio na Instagramie zastanawiała się, na kogo przeszła ta klątwa.
super, więc wyszło. <laughs>
Już wiemy, Julka to jest Magda Narożna po prostu.
To my, to my.
Jak zareagowaliście na dzisiejsze noty? Czy zgadzacie się z jurorami?
My się zgadzamy ze wszystkim. Ja myślę, że ten program przede wszystkim powinien budować. Ja tu nie przyszłam po to, żeby dostawać od razu dziesiątki, bo ja chcę mieć motywację, ja chcę się starać, ja chcę przychodzić na salę taneczną z Taką energią, w sensie, że powiedzieć do Piotra: Piotrek, kurczę, musimy zrobić coś jednak lepiej. Jednak ten paluszek musi być bardziej wyprostowany, ta nóżka bardziej tutaj zgięta lub wyprostowana, bo to zależy oczywiście od tańca. Myślę, że jak na pierwszy raz było naprawdę genialnie.
No pewnie. W końcu 27 punktów to jest fajny wynik.
Świetnie, świetnie.
No Magda się uczy od zera, ja to też zawsze podkreślam, bo to jest zupełnie co innego, jak ktoś startuje z takiego pułapu, że przychodzi i uczy się naprawdę wszystkiego, a jak już mamy jakieś doświadczenie. Więc myślę, że na te 4 tygodnie nauki to jest super i to, co pokazała, jest naprawdę, naprawdę wow, tak.
Wytrzymał ze mną, to jest już super. <laughs>
I ze mną Magda Tarnowska, Michał Barczak. No słuchajcie, nie będę oryginalny. Jak to jest otrzymać 40 punktów w pierwszym odcinku?
Genialnie. Nasze emocje w tym momencie są bardzo pozytywne. Dziękujemy. <laughs> Nasze emocje są bardzo pozytywne. Jesteśmy szczęśliwi, ale też wiemy, że to nie jest koniec. Że to jest dopiero początek naszej przygody.
Nie jest.
Tak wiem, Michał zaraz powie swoje zdanie.
Tak dobrze już nie będzie.
Ale jutro wracamy na trening i do dzisiaj, do 12, która jest godzina, możemy się cieszyć.
To był maks.
Ale jutro już wracamy na trening i ćwiczymy.
Niskie oczekiwania kluczem do sukcesu. Naprawdę lepiej nie będzie.
Michał Barczak.
Czy podczas prób rzeczywiście nie przemknęło wam przez myśl, że to może się wydarzyć, że to będzie tych 40 punktów?
Nic więcej się nie wydarzy. Skąd Madzia zbyt była zaaferowana, żeby znajdować we mnie niedoskonałości, żebym ja zastanawiał się, prawda, o tym, co...
Nieprawda, nieprawda.
Nie, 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 to wszystko byliśmy bardzo skoncentrowani na robocie.
To było 3 dni temu. Od 3 dni nic nie mówię, okej? Naprawdę.
Od 3 dni to ja nic nie jem, a od 2 nie śpię.
Od 2 dni nic nie mówię. <laughs> Nie, no tak naprawdę, czy przemknęło?
Tak.
Kurczę, no zawsze są różne scenariusze, więc uważam, że wszystko się mogło zdarzyć, ale najbardziej szczęśliwi jesteśmy z tego powodu, że zatańczyliśmy super. I uważam, że Michał zatańczył świetnie, lepiej niż na próbach, ale to jest dzięki temu, że na próbach dawał z siebie 150% i to będę powtarzać, dlatego że to jest klucz, żeby, wiadomo, jest ciężko swoje ciało doprowadzić do zmęczenia. Mało kto lubi się męczyć, ale Michał za każdym razem miał bardzo trudne elementy w choreografii, kolana, obroty na kolanach, więc zdecydowanie robił to na 150%. Masz, tak?
Mam.
Masz, dalej masz. Ochroniacze na...
Madzia mi kupiła.
Tak, ja kupiłam.
Tak o mnie dba.
Po to to mówię, żeby to wyszło, tak? Do ludzi. Nie, no żartuję oczywiście. Świetnie poszło, ale to jest dzięki pracy Michała.
Majka Jeżowska, absolwentka poprzedniej edycji.
Tak. No, absolwentka z dobrym wynikiem chyba.
To bardzo dobrym.
Czwarte miejsce, tak?
Czwarte miejsce.
Czwarte miejsce, no.
Z jakimi emocjami pani powróciła tutaj na parkiet?
Kto by pomyślał? Na szczęście nie musiałam się denerwować, nie musiałam patrzeć na zegarek, nie musiałam być w tym pędzie, że teraz na make-up, teraz do fryzjera, teraz generalna, a teraz to, teraz to, a teraz do green roomu i z powrotem. To jest coś, co bardzo mnie męczy, <laughs> naprawdę. Taki reżim i bat czasowy zwłaszcza. I powiem, że Po tej 15. edycji, jak się skończyła, to długo mi zajęło, żeby wrócić do siebie, do takiej normalności mojej psychicznej i fizycznej.
Muszę zapytać panią, co pani sądzi o tym, że Justyna Steczkowska będzie nas reprezentować w tym roku na Eurowizji, no bo w końcu wysyłamy artystkę z takim potężnym doświadczeniem scenicznym.
Uważam, że to jest najlepsza decyzja, jaka mogła być podjęta. Ja lubię takie historie, jak historia zatacza koło, że obchodzi 30-lecie swojego jubileuszu. Wtedy wystąpiła jako początkująca jeszcze praktycznie wokalistka, bez płyty, wyglądała inaczej, nie miała takiego doświadczenia.
Jeszcze bez płyty na koncie.
Dzisiaj jak patrzymy na Justynę, no to jest światowej klasy wokalistka i performerka, bo trzeba powiedzieć, że Eurowizja to nie jest samo śpiewanie, tam nie chodzi o muzykę. To dokładnie jest to, co Justyna uwielbia na co dzień. Ona uwielbia się przebierać, malować i chodzić na szpilkach i ona jest w każdym wydaniu, nawet jak idzie po bułki do sklepu, to prawdopodobnie jest wystylizowana w glamour. Ale ona to jest ona, to nie jest udawane. Ja pamiętam, jak Justyna zaprosiła mnie do programu, w którym robiła zdjęcia, taka metamorfozy kobiet. I ona chciała mnie pokazać w zupełnie innej odsłonie, że jestem seksowną kobietą. Miałam wtedy 50 lat. Justyna mnie namówiła, co było niemożliwe wcześniej przez nikogo. Namówiła mnie, żebym była rozebrana do bielizny w łóżku z dwoma przystojniakami i robiła mi sesję cały czas z nimi. Co chcę powiedzieć, że ona robiąc te zdjęcia, ja musiałam wam to pokazać, bo ja nie, że ona robiąc zdjęcia mnie robiła pozy, jakby ona pozowała do zdjęcia. To było takie. Ja tak patrzyłam, ona wyglądała, jakby to jej robi. Więc ona to jest po prostu silniejsze od niej. I uważam, że taka osoba jest idealna na reprezentowanie nas na festiwalu w Eurowizji, bo ona będzie fruwać, ona będzie tańczyć, ona będzie brać wysokie G, będzie robić szpagaty, będzie się wić jak dwudziestolatka i będzie po prostu fantastyczna.
A czy uważa pani, że wysłanie Justyny Steczkowskiej na Eurowizję zmieni podejście innych, również doświadczonych artystów? Kogo pani by chciała zobaczyć na Eurowizji poza Justyną Steczkowską?
Ja powiem coś, co jest niepopularne. Ja nie lubię Eurowizji. Ja nie lubię tego festiwalu, dlatego że dla mnie to jest przerost formy nad treścią. Ja dzisiaj siedziałam obok Ralfa Kamińskiego i rozmawialiśmy też o tym, o Eurowizji.
No tak, bo on zasugerował, że może za rok spróbuje swoich sił w preselekcjach.
Stwierdziliśmy razem, że ja wolę iść na koncert kogoś, kto jest ubrany w czarny golf i w dżinsy i śpiewa samą gitarą i nie ma tancerzy fajerwerków dookoła i nie podwiesza się na linie, bo mnie interesuje muzyka I to, czy to mnie wzrusza, czy to mnie dotyka. Na festiwalu Eurowizji nic nie jest w stanie mnie dotknąć muzycznie, tylko to jest show. Jak lubi ktoś widowiska i nie szuka tam muzyki dla uszu, tylko dla oczu, bo większość ludzi słucha muzyki oczami, znaczy ogląda muzykę, o, można tak powiedzieć, to tak.
Widowisko.
Dla mnie ja jestem zmęczona już po dwóch wykonach, jak widzę, że wszyscy mają ognie, wiesz, zioną ogniem, fajerwerki, ledy, lateksy, koronki, cyce, pupa, wszystko jest tam. Wiesz, peruki, heavy metalowcy z rogami, no wszystko tam jest. No to nie jest muzyka, to jest widowisko, cyrk, można powiedzieć cyrk.